Dojechało podłoże popieczarkowe, takie przekompostowane, trzyletnie. Trochę zanieczyszczeń w postaci trawy, bo to ładowane koparką. Także no niestety trzeba wybaczyć. Tak to wygląda. Bardzo fajna próchnica. Taki normalnie czarnoziem można powiedzieć. Zależało mi na tym, żeby właśnie było przekompostowane, bo takie świeże to jest nie za bardzo, a takie przeleżałe to jest już fajne, nie jest takie agresywne, także będzie można od razu na warzywa dawać, mieszać z naszą ziemią ciężką. Taka hałda 40 metrów sześciennych, 38 jakoś tak, 2500 zł z transportem. Nie wiem, czy to dużo, czy nie, ale chyba nie. Jak na taki przekompostowany, to myślę, że nie jest źle.